Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy od razu już. Od razu.
No po ulicy idziemy. Jest, nie podchodź tak blisko.
A uciekła.
Zrób zdjęcie, nie podchodź.
Zrobiła się takie, ale fajny kotek.
Zrobiłaś? Ale nie podchodź tak blisko.
Teraz my tu, a ładne bianki. No i idziemy tam chyba.
Dopiero przejdzie.
Zielone chowy.
O, tylko się te schody pozawalały.
Ale mama tam jest galeria. Mama, przyjdziemy do galerii.
Co?
Patrzcie, jaki mostek.
Dominika nie widzi, tam nikogo nie ma?
Tam się nie dojdzie.
Zamknięte wszystko i tak jest chyba.
Bo tam jest porozkopywane, poogrodzane.
Widzowie.
Chyba że tamtędy obok McDonalda. Jak tam nie jest rozjebana droga, jak jest, no to koniec, nie ma drogi.
Pak woda.
No.
Się
O, i ryby.
O, ładnie pachnie z McDonaldem.
No. A? Tira. Wow. Wow. Widzowie, jesteśmy.
To pani zaczęła.
No i tak, ale ładnie. To powiedział też był. Tak?
I grzecznie go rano.
Co? Ja to byłem. O, tutaj kiedyś byłem.
To co?
Na chodach. Słoneczniki. Takie cudne są.